Wiesz co, no, czy wszystko osiągnąłem w MMA? No, osiągnąłem to, co chciałem osiągnąć. To jakby wiadomo, że są inne, ktoś chce UFC, ktoś chce tam inne Bellatory i tak dalej. My mieliśmy swój plan, była to moja historia, była to historia związana z KSW. I cieszę się bardzo, zostałem z KSW, nie odszedłem. Jestem nieodłączną częścią tej federacji, rozwoju tej dyscypliny w tym kraju. Nie tylko ja, mnóstwo zawodników, organizacja i tak dalej, więc jakby dla mnie to, co chciałem osiągnąć, tak, to, co był mój plan i jestem spełniony sportowo. Tak jak powiedziałeś, miałem okres, że było bardzo źle. Od dwóch walk jestem, znaczy nawet od trzech walk jestem już sobą, już jest dobrze. Chcemy się i sprawdzać i w MMA, i teraz gdzieś tam ten nowy pomysł, jak masz, odświeżasz sobie te emocje związane z, wiesz, z motywacją, która się zwiększa, jak widzisz przeciwnika i z dyscypliny, która dla ciebie nie jest obca, ale jest tak naprawdę i jest obca, no bo musi być typowo wejść w świat boksu i boksować z byłym mistrzem dwóch kategorii wagowych, który osiągnął najwięcej w tym sporcie, co mógł. Jeszcze pretendent do wagi ciężkiej, do pasa, więc Tomek Adamek. Możliwość zawalczenia z nim, jak pojawiło się w głowie i to już szło do finału, że to się zdarzy, to są, wiesz, kolejne marzenia, które chcę spełnić. Cieszę się bardzo, że Tomek się zgodził. Ja się cieszę, że będzie walka z nim w jego dyscyplinie. Na KSW, coś nowego, wiesz, no to jest historia, no. Wiadomo, że my boksujemy, ale to nie jest ten sam boks. On jest inny, on jest typowo pod MMA, a to są profesorowie, można powiedzieć, w boksowaniu. I teraz trzeba w krótkim czasie coś z tego, to co mam, coś skleić.
A propos twojej walki z Mariuszem Pudzianowskim w MMA, oczywiście dużo było na temat kilogramów, warunków fizycznych. Czy tutaj Tomasz Adamek, który jest no, wyższy od ciebie chyba o 5 czy 6 centymetrów, podejrzewam, że też będzie cięższy, to też wszystko będzie miało znaczenie. Ty to musisz postawić no, na to, co u ciebie najlepsze. Ale on też zawsze sobie mówi, że on jest super szybki, że Adamek najszybszy to jest Adamek zwycięski.
Tak, no Adamek stawia też na szybkość. Limit wagowy jest 99. Taką propozycję dostaliśmy od federacji, od KSW powiedział, że limit taki. Ja się zgodziłem, no ja ważę na co dzień 93, więc ja 94. Natomiast Tomek będzie na pewno cięższy, bo nie wyobrażam sobie, że chyba i teraz ważę około stówy. Więc, ale on i tak, jak widzieliśmy wagę, jak walczył w wadze ciężkiej, też był szybki, więc Tak wszystko analizuję, aż zaczynam się bać, przestań.
Okej, dobra. No to o czymś ważnym porozmawiam. Czy pieniądze w tej walce to jest coś, co jest największego, jeżeli chodzi, nie wiem jak to teraz nazwać, no bo trudno to nazwać polską sceną MMA, no bo to jest teraz nowy projekt, natomiast wydaje mi się, że takie zestawienie to chyba musi być jedno z najbardziej kosztownych zestawień i dla...
Ja nie mam pojęcia, powiem ci, że to jest finansowo największe zestawienie. Trzeba już zapytać, bo to jest walka w boksie, w KSW. Jak to teraz to weryfikować, w sensie jaką, do czego, że w MMA pieniądze czy w boksie?
No właśnie.
No teraz jakby cofniemy się do boksu, myślę, że to nie największe.
Okej.
No zdajemy sobie sprawę, że Adamek walczył w Polsce z Kliczko. I myślę, że tam było największe pieniądze, a nie walkę teraz.
Ja tak bardziej mówię pod twoim kątem może też z tej strony. Ja wiem, że w boksie lepiej płacą niż w MMA, bo oni tam mają miliony za walki często, jeżeli to są walki mistrzowskie.
Porozmawiaj z Martinem, bo to on tam wie, ile on tam i tu, więc on ci powie, czy większy, czy nie.
To jeszcze jedno takie pytanie dotyczące kulisów tego. Jak już wiedziałeś, że Adamek podpisał kontrakt z Fame'em, to już tak trochę machnąłeś ręką, bo pytanie jest w kontekście tego, że mam wrażenie, że teraz dla ciebie w KSW będą super fighty. Nie, no takie sobie nazwę, to nie są, to są jednak pojedynki sportowe, natomiast nazwijmy je super fightami. Ta kategoria średnia, pasy, to co się tam dzieje, chyba rozumiem, że to nie jest dla ciebie najważniejsze. Ty chcesz teraz wyzwań, postaci, osób, sytuacji, w których nie byłeś.
Wiesz co, ja zawsze wychodzę z założenia emocji, które zaistniają w tym momencie dokładnie, no. I one są związane z kibicami tak naprawdę bardzo mocno. Jeżeli gdzieś się pojawi głos, że będzie mocny taki, wiesz, potrzeba wyzwania typowo, nie wiem, walki o pas, ja sam nie będę się pchał. Jeżeli będzie taka sytuacja, że sytuacja i będzie taka, że kibice będą chcieli tego, może na to pójdę. Znaczy przeważnie tak się kieruję tym swoim jakby, chcę się sprawdzać oczywiście jak najbardziej. Plus pojawia się tam, że dużo głosów, że chcieliby tego starcia zobaczyć. No to wtedy idziemy w tym kierunku, no bo tak naprawdę wchodzimy w rywalizację, ale tą rywalizację też chcą oglądać kibice, więc taka jest sytuacja. Tak? Czy coś zgubiłem?
Nie, no jest okej. No jeszcze tylko o przygotowania chciałem w sumie zapytać, czy one będą na pewno inne niż do tej pory. W sumie walka w lutym, więc no teraz wiadomo, święta, Sylwester to nie jest czas, który sprzyja na jakimś wchodzeniu już, ale macie trochę czasu jeszcze. Jak te przygotowania będą wyglądały twoje, czy sobie już do bokserów dzwoniłeś, żeby poboksować po prostu?
Mam sztab trenerski od tego cały, on dostał, bo już dawno o tym rozmawialiśmy, ale już docelowo jak już dopiliśmy tą walkę, no to oni już zajęli się wszystkim tak naprawdę. Dietetyk, Trener od przygotowania fizycznego, moi trenerzy, cała ekipa jest przygotowana, mental coach. Oni już wiedzą, co mają robić, na jakim etapie. Ja już od półtora miesiąca zacząłem treningi. Półtora miesiąca temu zacząłem treningi typowo bokserskie. Jaka różnica będzie? Różnica jest taka, że skupiam się tylko na wyłącznie na boksie, bo wiadomo, że jak MMA robisz, to trzeba wszystko robić cały czas i to cały czas trzeba szkolić, cały czas to dopracowywać, żeby to w walce później wychodziło. Natomiast jedyna rzecz jest o tyle komfortowa, że muszę jedną robić rzecz, a druga niekomfortowa, że dużo nowych rzeczy się muszę uczyć tym w jedynym właśnie, w tej jedynej płaszczyźnie.